Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na test nowego podkładu z AA My Beauty Power, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak on się sprawdzi, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pod którymś z ostatnich filmików zadałam Wam pytanie, który test podkładu chcecie zobaczyć jako pierwszy, no i tam była walka pomiędzy właśnie AA a Eveline. No i tutaj, mimo tego, że walka była zacięta, to jednak większość była za podkładem z AA. Też podawaliście tam argumenty właśnie, dlaczego chcecie, aby właśnie ten podkład został pierwszy przetestowany przeze mnie. Więc dzisiaj go sobie testujemy, a jeżeli chodzi o podkład Eveline, to on będzie na pewno za jakiś czas na kanale dopiero. Jeszcze taki bliżej przeze mnie nieokreślony, bo muszę go jeszcze potestować przez pewien okres czasu, żeby Wam, wiecie, wydać taką pewną opinię na jego temat. A dzisiaj taki słodziak nam się trafił w przepięknym opakowaniu, które bardzo mi się podoba. I jeżeli chodzi o ten podkład, to on kosztuje 26 zł i jest dostępny tylko w trzech odcieniach. Ja się zdecydowałam na 01 vanilla, na najjaśniejszy odcień właśnie z tej gamy. I według producenta jest to rozświetlający podkład, który wyrównuje i ujednolica koloryt, dając naturalne wykończenie makijażu z delikatnym efektem glow. Ma on formułę z witaminą C i neopeptydem, przez co ma zmniejszać widoczność przebarwień i wygładzać. Jest to też produkt wegański. Ja Wam powiem, że jeszcze nasunęła mi się teraz taka uwaga odnośnie właśnie podkładów i tego, jak to się zmieniło na przestrzeni ostatnich lat. Jeszcze niedawno naszym największym pragnieniem było to, żeby podkład był niesamowicie mocno kryjący i najlepiej matujący. A teraz już tak bardziej idziemy w stronę właśnie tych naturalnie wyglądających podkładów na twarzy, z takim lekkim kryciem, niekoniecznie jakimś super mocnym, z efektem właśnie albo matującym, albo rozświetlającym, ale właśnie takim delikatnym. I przechodząc już tak powoli właśnie do testu tego podkładu, no to on jest zamknięty w takiej standardowej tubce i powiem Wam szczerze, że ja miałam tego podkładu w ogóle nie kupować, bo ja w ogóle nie wiedziałam, że jakaś nowość z AA się pojawia. Po prostu weszłam raz do Rossmanna, zobaczyłam ten podkład, uznałam, nie widziałam go wcześniej, no to kupię, przetestuję Wam, żebyście Wy też wiedzieli, czy wydać na to swoje pieniądze, czy nie. I właśnie będziemy to teraz sprawdzać. I ja chciałabym jeszcze powiedzieć taką jedną rzecz, bo wiem, że tutaj się często pojawiają nowe osoby, które mogą tego nie wiedzieć. Ja nigdy nie robię na kanale pierwszego wrażenia, jeżeli chodzi o moje testy kosmetyczne, ale już dobra, dosyć gadania, przejdźmy do nakładania. Jeżeli chodzi o jego konsystencję, to jak możecie zobaczyć, jest ona dosyć gęsta. Ładnie się tutaj trzyma i nic nie spada. Ale też jak nakładacie go sobie na twarz, no to nie powiedziałabym, że jakoś topornie się to robi. Jest to po prostu taki, no, podkład o normalnej konsystencji, może tak bym powiedziała. Nie za rzadki, nie za gęsty, taki wiecie, perfekt. I jak też możecie zobaczyć, to ten kolor wanila jest taki troszeczkę ciepły. Ja Wam powiem ogólnie, że Nie podoba mi się to, że jest taka mała gama kolorystyczna, no ale już dobra. Ja to zawsze wspominam, jeżeli chodzi właśnie o te podkłady. Może się to kiedyś zmieni, mam taką nadzieję. Jak możecie zobaczyć, bardzo łatwo się go rozprowadza i dobrze sobie radzi z zakryciem wszystkich zaczerwienień. I jakieś mniejsze moje niedoskonałości zostały zakryte, a jeżeli chodzi o takie większe, to troszeczkę one przebijają. On ma takie krycie bardziej moim zdaniem średnie i faktycznie wygląda dosyć naturalnie na twarzy i też daje taki mokry efekt. Zobaczymy sobie, bo najbardziej na nosie jaka będzie różnica w tym momencie, bo mam taki dosyć czerwony, nie wiedzieć dlaczego. No zobaczcie to, cała czerwień na nosie została zakryta. Pięknie. Na pewno jesteście w stanie dostrzec to, że on trochę idzie w taki kolor żółty, bardzo ciepły i na pewno muszę go nałożyć jeszcze na szyję, no bo niestety mam tu odcięcie, mimo tego, że jest to najjaśniejszy kolor z gamy, więc po prostu jeszcze nałożę go na te okolice, ale już od razu Wam mogę powiedzieć, że no jak jesteście bledsi ode mnie, no ten kolor może być na Was po prostu za ciemny, mimo że jest to 01. Nałożyłam podkład na szyję i teraz moim zdaniem to wygląda znacznie lepiej, a przynajmniej wydaje mi się, że będzie się Wam lepiej oglądało. I co Wam mogę tak powiedzieć zaraz po aplikacji tego produktu na twarz, to jest po prostu cudo, jak on wygląda. On wygląda tak przepięknie, skóra wygląda na taką świeżą, pory są bardzo ładnie wygładzone, też ten blask nie jest aż taki, wiecie, super masakrycznie mokry, jak to czasem mogliśmy widzieć przy innych podkładach, które tutaj testowałam dla Was. Jedyną największą wadą tego produktu będzie jego kolor. No niestety, no dla niektórych nawet ta 01 będzie po prostu za ciemna. Mimo tego, że sam kolor sam w sobie wygląda na twarzy bardzo ładnie i też nie leci w jakąś totalną pomarańczę, jest tak w granicach tolerancji. Dużo jeszcze mu do tej pomarańczy brakuje moim zdaniem. Przepięknie wyrównał koloryt, większe jakieś moje niedoskonałości trochę przebijają, mniejsze zostały zakryte, więc teraz biorę Was na zbliżenie, byście mogli zobaczyć sobie, jak ten podkład wygląda jeszcze nieprzypudrowany z bliska. Efekt rozświetlający jest, ale absolutnie nie widzę tutaj żadnych drobinek, więc on się po prostu tak dosyć ładnie błyszczy. Tu możecie zobaczyć, jak on przepięknie wygląda na policzku i jak ta cera jest też bardzo ładnie wygładzona. Słuchajcie, trzeba przyznać temu podkładowi to, że on się przepięknie stapia ze skórą. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Ja sobie w tym momencie dokończę makijaż, czyli wiecie, przypudruję się, wykonturuję, pomaluję usta i tu do Was wracam, więc raz, dwa, trzy. I gotowe. Słuchajcie, jeszcze tak odnośnie aplikacji innych rzeczy na ten podkład, to tak. Puder bardziej bym tu polecała wklepywać niż rozcierać, bo możecie sobie narobić marazmu. Potem jak już macie to ugruntowane za pomocą właśnie pudru, to możecie na luzie tutaj lecieć z bronzerem i nic się za bardzo nie rusza. Jeszcze taka jedna rzecz odnośnie podkładu samego i tego, co on może Wam tutaj zrobić, to to, że w momencie, gdy na przykład, nie wiem, będziecie chcieli sobie go w którymś miejscu doklepać, to uwaga, Możecie, bo on ma taką formułę, że w momencie, w którym uznacie sobie, o, w tym miejscu mam za mało, chciałabym mieć go więcej, to absolutnie, ale to absolutnie możecie go sobie doklepać i nic się nie stanie. I nie robi się tu absolutnie żadne ciastko, ale należy uważać, tak jak mówiłam, przy pudrze, żeby po prostu go bardziej wklepywać niż rozcierać, wtedy ten efekt też będzie na pewno lepszy, no i nie narobicie sobie tutaj żadnego problemu. Więc część z aplikacją jest już za nami, teraz możemy sobie przejść do przebitek zaraz po nałożeniu produktu oraz po całym dniu noszenia oraz do oczywiście no cześć. Jak miło się tu z Wami widzieć na podsumowaniu naszego dzisiejszego bohatera testu, czyli podkładu z AA. Jakie są jego plusy i minusy? Już Wam mówię. To, że się świecę, chyba każdy widzi. Ja jeszcze tylko nadmienię, że mam cerę mieszaną. To, żebyście sobie zdawali z tego sprawę. Ogólne moje wrażenie tak po całym dniu noszenia tego podkładu jest naprawdę bardzo pozytywne, z małymi ale, które Wam za chwilę omówię. Ale zacznijmy sobie może od samego początku, czyli od jego krycia. Jego krycie jest średnie, tak maksymalnie. Nie jesteśmy tutaj w stanie zakryć wszystkiego, tak wiecie, na taką typową, totalną maskę, że nic nam nie będzie przebijać, ale też nie takie było jego zadanie, bo on miał bardziej mieć wykończenie naturalne. Sam kolor tego podkładu jest, powiem Wam, że bardzo spoko, patrząc na to, że jest to gama tylko trzech odcieni, ale przyczepię się tutaj do jednego, ponieważ ten odcień, który ja testowałam, to jest najjaśniejszy z gamy. A jak mogliście widzieć, on tak wcale do najjaśniejszych odcieni nie należy, więc jak ktoś jest naprawdę bardzo blady, to odpada dla Was ten podkład. No chyba że sobie jakoś wymieszacie z tym jakimiś tam, nie wiem, kropelkami, które rozjaśniają podkład czy coś takiego, to wtedy może. No i a propos jeszcze tego koloru, no to on wpada w ciepły ton, bardziej taki żółty, ale nie idzie też w pomarańcze, więc to mnie bardzo cieszy. Jak się trzęsie kamera w tym momencie, to wszystko wina Mukiego, który leży centralnie pod statywem. Jeżeli chodzi o wyrównanie kolorytu twarzy, no to radzi sobie z tym świetnie i w dalszym ciągu wygląda to bardzo tak naturalnie.
Nie ma tutaj żadnej, wiecie, większej przesady i to, co mnie urzekło najbardziej w tym podkładzie, to to, że on tak przepięknie wygładza skórę i przy okazji ta skóra wygląda na taką naprawdę promienistą, świeżą. Nawet po tym całym dniu noszenia uważam, że wyglądam tak ok i że jeszcze kilka godzin bym go mogła ponosić. I on faktycznie ma takie wykończenie satynowe i daje taki lekki efekt glow, ale nie zauważyłam w nim drobinek, jak to miało miejsce na przykład w przypadku podkładu Wibo, który Wam testowałam też ostatnio. Tu ten glow wychodzi taki naturalny, taki normalny blask. No i w moim przypadku, jak również w przypadku cery tłustej, on będzie wymagał przypudrowania w ciągu dnia, jeżeli chcecie utrzymać taki ten efekt satynowego wykończenia, nie totalnego wyświecenia się, jak możecie zobaczyć u mnie po czasie, bo ja nigdy podczas testów nie nakładam jeszcze w ciągu dnia pudru. I jeszcze tak będąc przy plusach, to mogę Wam powiedzieć, że on jest bardzo komfortowy, dobrze się go nosi, nie obciąża skóry i nawet po czasie wygląda się dobrze. Jak również jedna z takich fajniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o ten podkład, to jest to, że możecie go sobie dokładać i nakładając kolejną warstwę nie zepsujecie sobie całego tego ładnego efektu, który uzyskaliście, bo te warstwy się ze sobą bardzo ładnie łączą. A teraz przejdźmy do kilku małych minusów. Jedną z takich rzeczy, które zaobserwowałam podczas całego okresu testu, było to, że on się lubi zbierać właśnie w tej okolicy tutaj przy nosie, przy tym załamaniu tutaj, o, w tym miejscu, czajcie bazę. I właśnie często jest tutaj tak jakby troszeczkę bardziej nagromadzony i tak samo tu, w tym miejscu, jakby się gromadził tak w tym miejscu bardziej niż w żadnym innym, bo na całej reszcie twarzy wygląda naprawdę bosko. Minusem tutaj na pewno jest też bardzo mała gama kolorystyczna, ponieważ zawiera ona tylko 3 odcienie. Jeżeli ktoś z AA to ogląda, a wątpię, że to ktoś ogląda od nich, z firmy, chociaż może, nie wiem, bo ten podkład ma naprawdę zadatki na coś bardzo fajnego i ja go będę sobie używała jeszcze w dalszym ciągu, bo naprawdę świetnie wygląda na cerze i może warto byłoby zrobić jeszcze inne odcienie. Po całym dniu najsłabiej on u mnie wygląda właśnie w tej okolicy tutaj przy nosie, no i tutaj przy ustach. Tak to jego trwałość ogólnie jest moim zdaniem na bardzo dobrym poziomie. I jeżeli bym miała ocenić ten podkład w skali od 1 do 5, to myślę, że dałabym mu taką czwórkę z plusem. Jest to naprawdę dobry i godny uwagi moim zdaniem produkt. Naprawdę przepięknie wygląda i tak samo pięknie się sprawował przez cały okres, jak go testowałam i w dalszym ciągu będę sobie tego podkładu używała. I jeżeli wy stosowaliście ten podkład u siebie, możecie podzielić się swoją opinią również w komentarzach, jakie są wasze odczucia, czy dobrze się u Was sprawdził, czy może gorzej. A z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż kochani, do następnego razu, buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua.